Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku podcastu W W O w pracy, wyzwania i sukcesy. Ja jestem Marta, osoba wysoko wrażliwa, która od lat funkcjonuje w środowisku biznesowym, czasem z sukcesami, czasem z zakrętami. I dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnym i często trudnym temacie, czy mówić pracodawcy o tym, że jestem wysoko wrażliwa. Dla wielu z nas myśl o tym, że mielibyśmy otwarcie powiedzieć komuś w pracy, jestem osobą wysoko wrażliwą, brzmi ryzykownie. Ale czy to na pewno ryzyko, a może to też szansa dla nas? Dzisiaj przyjrzyjmy się temu tematowi z kilku perspektyw. Kiedy warto mówić, kiedy może lepiej nie, jak to zrobić z wyczuciem i też bez lęków z tym związanych. Więc zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle chcemy o tym mówić. Najczęściej nasza potrzeba ujawnienia się jako wysoko wrażliwej osoby nie wynika z chęci zwrócenia na siebie uwagi absolutnie, tylko z potrzeby lepszego dopasowania warunków pracy, czy współpracy z innymi, czy też wyjaśnić jakby nasze zachowanie i też po prostu trochę um, zbudować relacje w pracy. Może potrzebujesz właśnie spokojniejszego miejsca do pracy, może open space, czyli wykańcza, może potrzebujesz więcej przerw albo unikasz konfliktowych sytuacji, które inni przyjmują na chłodno. To wszystko są aspekty, przez które będziemy chcieli powiedzieć wprost, kim jesteśmy i co się z tym wiąże. W takich chwilach czujemy, że albo zaczniemy udawać, że nas to nie dotyczy i się wypalimy po drodze, albo spróbujemy właśnie otworzyć się i zadbać o siebie, o swoje granice, ale też właśnie o tą współpracę w miejscu pracy. I właśnie wtedy rodzi nam się pytanie, czy mówić o wysokiej wrażliwości wprost, a jeśli tak, to w jaki sposób? Porozmawiajmy teraz o korzyściach tej strategii i o pewnych zagrożeniach. Zacznijmy od plusów. Na pewno mówienie o wysokiej wrażliwości da nam możliwość dostosowania warunków pracy. Na przykład zmiana miejsca pracy na ciche, zgoda na pracę zdalną, czy pracę w elastycznych godzinach, czy na przykład skorzystanie z jakichś udogodnień w miejscu pracy, na przykład słucha-, słuchawek wygłuszających.
Da nam to też lepsze relacje z przełożonym i współpracownikami. Czyli kiedy zrozumią, skąd wynika nasze zachowanie, sposób komunikacji, działania, łatwiej będzie unikać nieporozumień czy takich kwestii, które środowisko może nie rozumieć. Większa autentyczność, czyli nie, nie będziemy musieli udawać, że jesteśmy kimś innym, że jesteśmy twardzi, że po nas wszystko spływa, no bo tak nie jest, tak? Więc jakby trochę się odsłaniamy i pokazujemy właśnie te nasze cechy naturalne. I możemy być też takimi ambasadorami zmiany kultury pracy na bardziej właśnie wrażliwą, empatyczną, na takie środowisko, które sprzyjające jest dla wszystkich, nie tylko na przykład dla tych głośnych czy twardych ludzi, tylko również na cechy bardzo wrażliwe, czy tam też na takie odstające od większości pracowników. Natomiast jakie są zagrożenia tej sytuacji, kiedy powiemy o swojej wysokiej wrażliwości? To jest ryzyko niezrozumienia nas, nieakceptacji. Ktoś może pomyśleć, że jesteśmy słabi, zbyt delikatni, oczywiście to, co słyszymy, też zawsze zbyt wrażliwi i nie będą wiedzieć, jak sobie z tym poradzić, co się z tym wiąże i jak się tutaj ustosunkować do takiej osoby. To też etykietyzacja, czyli raz powiesz i już zawsze będziesz tą osobą właśnie wrażliwą albo przewrażliwioną, tak? I wszyscy będą o tym pamiętać, będą ci też wytykać w różnych konfliktach, nieporozumieniach i tym podobne. To może być też właśnie nieakceptacja, czyli odrzucenie ciebie. Jeśli um, trafisz na nieprzygotowanego lub uprzedzonego przełożonego albo jakiegoś współpracownika, który miał z, z wysoką wrażliwością jakieś do czynienie złe albo po prostu tego nie rozumie lub nie jest um, do tego przygotowany psychicznie, no to, no to będzie kiepsko. Lub możesz też ujawnić siebie w złym momencie, na przykład w trakcie rozmowy o awansie lub oceny i wtedy no, nie wiadomo, jak to się dla ciebie skończy. Możesz ponieść jakieś konsekwencje, bo to będzie zależało od ludzi, w jaki sposób cię odbiorą. Dlaczego warto to robić z wyczuciem, czyli mówić o swojej wysokiej wrażliwości? I kiedy warto o tym mówić? Po pierwsze, gdy masz zaufanie do osoby, z którą rozmawiasz, to będzie taka podstawa. Po drugie, po drugie, gdy twoja wrażliwość realnie wpływa na twoją pracę, na przykład nie dajesz rady z hałasem, chaosem, reagujesz bardzo silnie na stres.
Po trzecie, gdy czujesz się wypalony i przeciążony, to może być moment, by zawalczyć o siebie. Po czwarte, gdy masz pomysł, co może ci pomóc. Nie chodzi o to, by tylko powiedzieć jestem wysoko wrażliwy, ale też by dodać i chciałbym pracować bardziej efektywnie. Ale co mi może pomóc w tym, tak? Jak mogę zawalczyć o to, żeby czuć się lepiej, czy tam dbać o swoje granice. Kiedy lepiej się wstrzymać? Z mówieniem. Jeśli jesteś w toksycznym środowisku pracy i czujesz, że to może zostać użyte przeciwko tobie, że to nie będzie wspierające, tylko wręcz przeciwnie, nie będzie zrozumiany, a będzie pewnie podlegać ocenie czy też odrzuceniu. Jeśli to jest rozmowa rekrutacyjna, nie mów o tym od razu. Najpierw poznaj firmę, stanowisko, poznaj tą drugą osobę, z którą rozmawiasz i wtedy podejmij decyzję, czy warto o tym powiedzieć na tym etapie. Jeśli nie jesteś pewny, co właściwie chcesz powiedzieć, warto najpierw to przemyśleć, przygotować się do tego, w jaki sposób chcesz to powiedzieć. Czy w zakresie plusów, czy wyzwań, możliwości, więc przygotuj się najpierw do tego. I teraz trochę Ci w tym pomogę, czyli powiedzmy sobie, jak mówić o swojej wrażliwości. Po pierwsze, mów językiem potrzeb, nie diagnozy. Zamiast powiedzieć, jestem osobą wysoko wrażliwą i źle znoszę stres, powiedz, zauważyłem, że lepiej funkcjonuję, gdy mogę pracować w cichym miejscu pracy. Wtedy moja efektywność i skupienie rosną. Czyli dajesz taką perspektywę, tak? Dajesz plusy. Po drugie, unikaj etykiet. Nie chodzi o to, by mówić, mam wysoką wrażliwość. Jakby to była choroba, tak? Diagnoza. Raczej powiedzieć należy, mam cechy, które sprawiają, że bardzo głęboko przetwarzam informacje i silnie reaguję na napięcia. Dlatego ważne jest dla mnie. I tutaj sobie wypełnij, co jest dla ciebie ważne w środowisku pracy. Po trzecie, przygotuj się. Zanim podejdziesz do rozmowy, wypisz sobie, co konkretnie cię męczy w pracy. Co pomogłoby ci lepiej się skupić i mniej wypalać. Jakie zmiany byłyby korzystne zarówno dla ciebie, jak i dla twojego zespołu.
Czwarty punkt to dostosuj sposób rozmowy do osoby, z którą rozmawiasz. Jeśli twój przełożony jest empatyczny, możesz powiedzieć więcej, tak, bardziej się odsłonić, bo masz większe prawdopodobieństwo, że cię zrozumie i wysłucha. Jeśli jest bardzo rzeczowy, no to opieraj się bardziej na faktach i efektywności, czyli powiedz, kiedy mogę mieć ciszę przez godzinę dziennie, moja produktywność rośnie o trzydzieści procent. To jest konkretny argument, który może do niego trafić. Jeszcze kilka mam dla Ciebie takich praktycznych przykładów zdań, w których możesz powiedzieć o wysokiej wrażliwości. Pierwsze. Ostatnio zauważyłam, że lepiej mi się pracuje, gdy mogę zrobić sobie krótką przerwę po spotkaniu. Pomaga mi to się zregenerować i wrócić z większą koncentracją. Drugie. Zdarza się, że silnie odbieram napięcia w zespole. To sprawia, że trudno mi się skupić. Gdy mam przestrzeń, by na chwilę się wyciszyć, mogę lepiej zarządzać swoimi zadaniami. Trzecie. Jestem osobą, która bardzo głęboko analizuje i przetwarza informacje. Dlatego czasem potrzebuję więcej czasu na podjęcie decyzji, ale potem moje rozwiązania są bardziej przemyślane. Mam nadzieję, że to czujecie. Czy warto ujawniać się jako osoba wysoko wrażliwa? Moim zdaniem tak, ale oczywiście świadomie i przygotować się do tego z wyczuciem, z przygotowaniem właśnie, z przemyśleniem w odpowiednim momencie i wobec odpowiednich ludzi. Jeśli pracujemy nad tym, by tworzyć bardziej empatyczne środowisko, to właśnie takie rozmowy są krokiem ku lepszej y, przyszłości, ku zmianie. A ty masz prawo zadbać o swoje zdrowie psychiczne, komfort i o, o teraz bardzo popularny, ale też bardzo ważny dobrostan w pracy. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Jeśli ten odcinek był dla Was pomocny, dajcie znać, udostępnijcie go dalej, przejdź do innych odcinków, napiszcie mi komentarz pod podcastem na YouTubie albo na Spotify. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, już ostatnim w mojej serii podcastu i temat będzie zacny, czyli jak wysoką wrażliwość przekuć w zawodowy atut. Polecam, zapraszam, cześć.